Siemanko wspólnicy, ja jestem venqu, a w dzisiejszym odcineczku zagramy sobie jako egzekutor i musimy wyrzucić Kocikora, więc jest naprawdę nieźle, żeby wygrać całą grę. Także na początku sfejkuję taskę, a Koci Ikor jest już tutaj na lewo, jak widzimy, więc no naszym celem będzie go wyrzucić, żeby finalnie wygrać. Czy nam się to uda? Zobaczymy w tym odcineczku, moi drodzy, bo zapowiada się giga ciekawie. Jeżeli Ikor zginie, to dostaniemy Jestera. No i właśnie teraz się to stało. Patryk zabił i już mamy Jestera, zobaczcie, gonimy go z turetem, więc będziemy mogli sobie całkiem ciekawie zrobić tutaj jakieś alibi i na samym starcie nieźle pozmyślać.
No i po co Ikor wbijało?
Kwas zabiła.
Kwas nie zabiła.
Nie zabiła.
Zabił albo Patrix, albo Morphling Patrixa.
Patrix nie zabił.
Ja nie wiedziałam, gdzie to w ogóle jest ciało w ogóle przy zgaszonych światłach.
A gdzie ty jesteś?
Tam między dropshipem a storage'em, bo tam widziałem reporta gdzieś, bo tam jest ciało.
To czemu nie zgłosiłeś?
Bo nie wiedziałem w ogóle, gdzie leży to ciało bliżej.
Pietruszka, to teraz ja ci opowiem, czemu twoje oskarżenie jest bezsensowne. Jestem sobie w storage'u, napełniam sobie paliwko razem z Patrixem, wychodzimy i mi się podświetla report i stoję na ciele i myślałam, że zgłosiłam, a to ty zgłosiłeś.
Aha.
I Patrix może to potwierdzić, Patrix nie zabił.
Ja powiem tak, bo zgasły światła, nie?
Tak, zgasły światła.
I właśnie mi się wydaje, że to Turet uciekał od ciała chyba.
Tak, uciekałem od ciała, bo goniłem Patrixa, żeby w razie jakby to był morph, czy glitch, czy coś.
A jak
No ale po co goniłeś na zgaszonych światłach? To jest bez sensu.
To bez sensu, też miałem to powiedzieć.
Na moim ekranie krok w krok z nim biegłem.
Jesteś sas, Turet.
Dosłownie jestem susem.
Udaję, widzę, muszę błazna, żeby jak najwięcej głosów na siebie sprowokować. Więc dlatego mówię na niego coś. Wiem, że on jest dobry, on tego nie zrobił, to Patryk zrobił, ale miałem większą wizję.
Tylko w sumie, jakby jesteście w elektryku, to też może mogliście wy to zabić, bo jest to na dworze między storage'em a dropshipem, ale bliżej elektryka.
To ja z kolei mogę...
Nie chcę być ale słyszysz to, co mówisz?
To ja z kolei mogę Patrixa wyklirować i on chyba mnie też.
No w sumie jak przy zgaszonych światłach, no prędzej mogę.
Maciek podkreślenie podkreślenie
Tak się składa, że
Maciek, dzięki. Kiedy rol osób? Nie wiem, czy po tej, czy za dwie.
Z poczekalni.
Chyba tak, wiesz?
Widzowie, wy wiecie z czatu bardziej, to wy napiszcie może.
Tutaj w tej rundzie.
Chyba po tej.
Tylko czterech jesterów.
Ej, czyli kwas czyści Patrixa, więc to jest duo impo.
No, jak Polak wentuje.
Ale my dużo wiemy, z tą większą wizją.
No to co, ja też wentuję.
To chodź, Patryk, wentujemy.
Dobra, wszyscy wentujecie i wszyscy skipujecie.
I potem będzie powtórka z tego jednego filmiku Gabika.
Tak, to będzie tak sama powtórka. Gdzie
Ja jestem ciekawy, pokażcie wasze umiejętności. Czyli Patrix i spółka.
Dzięki za głosy.
Dzięki za głosy.
Nie ma za co.
Tylko że ja wentuję bez waszej wiedzy.
Oj.
<clears throat> Dobra, nie no, nie mogę. Turet. Będę udawał, że nie widzę, będę udawał, że nie widzę. Bo światła są zgaszone. Pietruszka wentuje. Dobra, Pietruszka też wentuje. Jo, pierdziele. On za mną biega, nie no, człowieku, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Marcelo, Pietruszka, Wojtek, Joa. Polaczek robi skana? Czekaj. No, słuchamy ciebie, Kwas. Kto wybiegał z laba?
A, ze dwoma.
Matej.
Aha.
No to u Matej jest zły w takim razie.
Z jakiego dwa? Ja z weaponsów wybiegłem.
Ja widziałem Wenka, u Mateja i Joa Kinga, kiedy wchodziłem do górnej dekontaminacji.
O!
Tylko i
Co?
Wiem, gdzie ciało.
tylko was, Was tutaj, trzech was tutaj widziałem.
Ej, jeśli wchodziłeś teraz do górnej deko i widziałeś u Mateja, a ja go przed chwilą widziałem, jak wybiegał z weaponsów jakieś 3 sekundy temu, to znaczy, że któryś z nich był morflingiem.
No ja wybiegłem z weaponsów.
Mogę mieć pytanie?
No.
No.
Czyli mieliście w deko górnym...
Ale nie wszyscy naraz, po kolei.
Czekaj, Marcelo, najpierw szczurka.
Ja chciałam mieć pytanie, co się tak właściwie stało, bo nie rozumiem.
Ciało jest w labie.
Właśnie nie wiem, jestem oskarżany za to, że wybiegłem za dwa, jestem zły. Później jestem przy górnej deko, później wybiegam z weaponsów. Zdecydujcie się w końcu.
No tak,
No wybiegasz z weaponsów.
No wybiegam z weaponsów, nie z O2.
A ja cię widziałem, no to chyba jednoznaczne to jest.
W sensie, on nie mógł wybiegać za dwa, bo ja wybiegałam za dwa. I w O2 nikogo nie było, oprócz mnie.
Weaponsów.
A jakby ja mogę powiedzieć, że Umatej też wybiegał z laba.
Z jakiego laba?
Wybiegał?
No Morphling jest.
Ja nie byłem w labie!
No to
Czekaj, czyli za Umateja się przebrał i Glitch i Morphling się przebrali za Umateja.
Być może.
Być może, właśnie miałem to powiedzieć, tak, że możliwe, że Glitch przemienił się w Mateja, albo Morphling, albo nawet mogło dojść do takiej sytuacji, że w złym momencie, o złym czasie super mógł dziabnąć, że wyglądało to legitnie, jakby to był Umatej.
Dobra,
Ale mówimy o tym ciele w labie, czy gdzie? Jakie ciało wy mówicie? O którym ciele?
O, w labie to mówili, po prostu, bo on z czatu widział.
No to To wybiegał Umatej, mówicie, tak?
Dobra, Mogę?
Kwas? No.
No.
A ogólnie to chcę wam powiedzieć, że ja sobie biegnę z turetem do laba, ja zrobiłam sobie choineczkę.
I miałam zrobić odkliknięcie. I wyobraźcie sobie, nie, że nim zdążyłam zrobić odkliknięcie, wbiegam i mi się podświetla report i tam u góry jest ciało i kojarzę, że mijało nas coś zielonego i nie wiem, czy to nie był Pietruszka.
No chyba Pietrucha.
Pietrucha ma bardziej zielony.
Ja was nie mijałem, ja razem z wami biegłem tam do ciała.
A takie pytanie.
Nie wiem, szczerze.
Pietruszka został wcześniej, przed labem ogólnie.
Słucham was i to, co mówicie, nie ma w ogóle sensu.
Ja nie byłem w labie, powtarzam.
Polak robił skana, a Wojtek może być złym, bo wbiegał do deko.
A właśnie, a są...
No, umawiam mnie nałożył.
Tak się nie wydaje.
Wojtek! Wojtek!
Nie, nie ma wizualu.
Venqu, bardzo ciebie dobrze rozumiem.
Ja ciebie również. Czytam grę impostora, widzowie.
Dosłownie. Czytasz grę impostora.
Dobra. Nie no, Wojtek może być złym, bo Wojtek biegł do górnej deko, ale ja tutaj chcę jak najwięcej różnych osób na siebie poskarżyć. Zostaw mnie. Raz, dwa, trzy, cztery. No ile ty te paliwo robisz, człowieku? Te paliwo się robi szybciej. Dobra, Steve'ek szczurka. Nie. W tym momencie zgasły światła, więc stwierdziłem, że ja mam dużą wizję, ale schowię się w wencie i przesiedzę tą rundę, bo zapewne impostorzy za chwileczkę się tutaj odpalą. No i mamy jakieś ciało, które znalazł Patrix.
O.
To byli lowersi.
Mówisz?
Erikson, raczej nie, nie Erikson, to Marcelo jest też bardzo świeżym ciałem i w tym samym momencie bez żadnej ingerencji po prostu na butlach po prostu po dwa poleciał.
Serio? A to nie wiem.
Tak.
A jest może jakaś szansa na supera czy coś takiego?
To jest...
Nie.
To może być bait.
nie, Mało szans.
Może być bait.
Bait? Tak myślisz, Venqu?
No. Ciała mają do 5 sekund.
To dlaczego ja czekałem, aż ktoś naprawi światła?
Nie wiem, dlaczego czekałeś. No to w takim razie to nie byli lowersi.
No ja naprawiałem światła.
Dobra, czekajcie. Czekajcie, bo Turet mówi, że zabiłam.
Dziwne by...
Tak, a generalnie historia wygląda tak. Wchodzę do laba, widzę wychodzącą kwas, widzę leżącego u Mateja i no.
Ej, ale nie było mnie tam. Venqu widział, jak pobiegłam do Weaponsów.
No ty biegłaś z lewymi drzwiami, zgadza się.
Na samym początku. Nie, nie, ja jestem gruba, nie dobiegłabym do laba.
Ty jesteś mini, chyba.
Nie, ja jestem mini.
Nie, ja jestem.
Ona jest większa.
Aha, dobra, bo dwa koty.
Właśnie naprzeciwko realności.
Mhm.
To ktoś bardzo źle wybrał, bo venqu widział, jak idę do Weaponsów i ja bym jako gruba nie dobiegła przez całą
Potwierdzam, to fakt.
Dobra, to ja mam jeszcze...
Dobra, nawiążę...
No dobra.
Dobra, sorry.
Nie no, mów.
Więc tak, mam kilka pytań. A propos poprzedniej rundy. Czy ktoś naprawdę cokolwiek wie o ciele Priv?
Nope, ale miałem myśl, że to mogło to być też z lewej strony, miałem takie podejrzenie.
Chyba.
Dobra. To jest pierwsze. Drugie.
Znaczy o Priv ja wiem jeszcze, że miało z 7 sekund.
Jest szansa, że byli to rowersi, to czy ktoś coś wie o ciele... Kto teraz padł? Steve'ek chyba też, nie?
Nie, Marcelo i Matej nie żyją.
Matej. Czy ktoś coś wie o ciele Marcelo?
To przecież ja zgłosiłem ci ciało Marcelo.
On zgłosił, no.
A mógłby to być bait?
Nie, bo jak ja byłem w O2, wywalałem śmieci, to jak wszedłem robić te butle, to nagle już stało i położyło się potem na mi ciało Marcelo, czyli po prostu jakby to było bardzo świeże, po prostu niedawno.
No, w takim razie moje pytanie brzmi, czy ktoś widział na przykład ciało Mateja, albo jak ktoś zabijał Mateja w takim razie.
Kwas zabiła.
Ale dlaczego?
No jak ja zabiłam?
Nie, dobra, nie, to
Za bardzo dziwna to jest ta sytuacja.
Będzie Morphling i Morphlingiem jest...
Z pierwszego ciała Turet i Patrick uciekali od ciała, oboje, więc ja daję na Tureta teraz w tej rundzie.
Aha, spoko, spoko.
Wy oboje uciekaliście. Musimy kogoś wywalić, ej. 10 osób jest.
Za wcześnie.
Nic nie musimy, Venqu, nic nie musimy.
Mogę cię też...
Jak dwóch wywalimy, na pewno jeden z nich jest zły. No i ta runda zapowiadała się bardzo ciekawie, ponieważ oskarżam coraz to więcej osób, a mam ku temu podstawy, ponieważ no widzieliśmy dwa razy ciekawe sytuacje, w których byliśmy blisko tych ciałek. W tej rundzie stwierdziłem, że okej, porobię jakieś taski, pofejkuję coś. Tutaj widzimy, że Priv biega jako Hunter bądź Phantom, takim lekkim duszkiem cyjankowym. No i uczepiłem się Patrixa, z którym biegałem, ale w sumie stwierdziłem, że jednak pobiegnę sobie, minąłem Polaka, kwas Wojtka, światła znowu zgasły, więc stwierdziłem, że posiedzę w tym wencie obok admina, a za chwileczkę właśnie Patrix nie żyje, którego prędzej widzieliśmy w O2.
Okej. Patrix jest czysty z tego killa.
Patrix nie żyje.
Patrix nie żyje z tego killa.
No, jest martwy.
A.
Dobra, tak, lokalizację potrzebuję.
Dobra,
Steve'ek.
Między komsami a office.
Polak.
O2.
Wojtuś ze mną, Szczurka.
Ja jestem w elektryku i otwieram sobie drzwi, aby naprawić światełka.
Dobra, Pietruszka.
Ja jestem w ofisie.
Venqu.
Choinka obok weaponsów.
Elikson.
Przy wejściu do górnego deku, ale w stronę specimena.
Kwas.
Miałam iść na wejście do elektryka, jestem jak masz komunikations N. Ledwo się tam czołgam.
No dobrze, to powiem tak. Ciało jest pod wyjściem z O2 i mam dziką teorię, Dzika teoria zakłada to, że kwas jest escapistą.
Dokładnie, kwas jest.
Nie jestem.
A mam pytanie do Pietruszki, bo nie dałam rady. Słuchaj, dlaczego oskarżasz kwas, że jest, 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 a ja bym chciała cię spytać, dlaczego?
No bo zabiła w pierwszej rundzie koło storage'a, ona wcale tam nie stała, ona
Jakie masz...
Ja tam nie zabiłam. Patrick to potwierdzał. Byłam na paliwie.
No to
A przed chwilą w Weaponsach robiłam strzelanie z Wojtkiem. Wyszłam, był tam turet, venqu, pobiegłam do góry do elektryka. W samą prost.
Ale ja mówię o pierwszej rundzie, nie o tej, co była teraz.
Tak, ale Turet mnie teraz oskarża. A w pierwszej rundzie, tak jak mówiłam, Patrix potwierdzał to, że stałam z nim na paliwku i razem znaleźliśmy to ciało.
To nie ma sensu.
No dobra.
Pietruszka, posłuchaj mnie, nie pasuje mi to, że tak po prostu tym oskarżeniem w nią tak po prostu rzucasz, ja nie widzę dalej dowodów.
No aha.
No sorry.
No tak, no to najwyżej.
Potrzebuję 20 sekund tego spotkania.
Nie wiem, odechciewa mi się szczerze. Na siebie głosuję.
No ja powiem tak, Wojtek w pierwszej zabił Joa Kinga w poprzedniej rundzie i tak mi nikt nie zaufa, a z pierwszej albo Turet, albo Patrix zabił, Patrix nie żyje, więc możemy metodą eliminacji Tureta na początku, a potem Wojtka.
Venqu.
Ktoś z nich na pewno jest.
Boże święty.
Venqu, a ty teraz nie powinieneś potwierdzić, że ja tam biegłam przy komsach, nie?
Teraz nie.
Powinieneś mnie potwierdzić, że jak wychodziłam z to ty wybiegałeś.
Gdzie? Gdzie?
Dajcie mi te 10 sekund, to jest tyle, co potrzebuję. Tak, Jestem Aurialem, pierwsza strzałka jest w ofisie, dwie strzałki są na ciele.
Turet.
Każda trzy jest brązowa.
Tak, na pewno.
Nie jesteś Aurialem.
No to
Jestem Aurialem, miałem tarczę od Kinga na początek.
Nie ma bata. Wy kwas wyrzucacie biedną, ona jest dobra. Jesteście nie.
Ty jesteś drugim impo.
No, nie byłam.
Wyrzućcie tego Tureta, wy dobrą osobę wyrzucacie i Wojtek drugi.
Nie byłam Turet.
Dobrze.
No,
Nie no, oni nie myślą, nie myślą totalnie.
Tyle interakcji byś nie zrobiła inną rolą. Chyba że nie mam pojęcia nawet.
A jakbym mogła, to bym cię strzeliła.
Zaczęto mówić na ostatnie 10 sekund spotkania.
Miałam
Wyrzućmy Tureta, potem Wojtka i mamy GG.
Nie wyrzućmy Tureta, nie wyrzućmy Wojtka, wyrzućmy ciebie.
Ile razy wam to mówić?
Baton Berry pomidor.
Turet uciekał od ciała uciekał w pierwszej rundzie, Wojtek uciekał w labie.
Dosłownie, dosłownie.
A, ten,
Baton Berry pomidorowy cwaniaczku.
<laughs>
O Jezu.
Masz takie informacje.
A ja powiem tak, że kwas była zła.
Które?
No, te, które mówisz.
Jestem stópkarzem.
Była.
Okej.
Kwas była dobra, Joaquin był dobry.
To była zła czy dobra, Wojtek, zdecyduj się.
No, no.
Zła była.
Kwas była dobra.
Ona była dobra.
Kwas była zła.
Nie była dobra.
Jezu,
Wybieramy 50-50 kompletne.
Czy kwas była dobra?
Proszę, nie ufajcie temu Wenkowi.
Dobra, wywalta Tureta, naprawdę. A potem Wojtka i GG i mamy wygraną łatwo z nimi.
Ty lecisz.
Ole.
No bo mówię, Turet zabił w pierwszej, były stopy Tureta Patrixa, w drugiej widziałem Wojtka, który ucieka do Deko, a ciało było Joe'a i potem na to nabiegła kwas z Turetem. Na Turet udawał potem grzecznego.
Ma to sens.
No dobra.
Na Tureta.
No na Wenka, co wy robicie?
Nie no, wy jesteście trollami totalnymi, jak wy to tak strolujecie.
A Pietruszka dawaj na skipa.
Jak wy znowu zaufacie Turetowi, który was tak bałomąci.
<laughs>
No ja nie wierzę, wy jesteście totalnymi trollami, nie?
Absolutne kino robimy.
Dwóch impostorów mamy, ludzie złoci!
Jajo.
Ja nie wierzę. Ja pierdzielę. Trzy głosy dostałem. I tutaj już naprawdę bardzo niewiele mi brakowało, ponieważ Turet dostał dwa głosy, ja dostałem trzy, z czego jeden był mój na siebie oraz trzy głosy były na skipa, tak więc no jeden głos więcej, bo nie było tiebreakera na mnie i bym już wyleciał i wygrał tą grę. No w tej rundzie, widzowie, nie chciałem tak naprawdę zginąć, ponieważ ta gierka bardzo dobrze mi się układała i była spora szansa, że uda mi się ją wygrać, w co wierzyłem do samego końca, taski były już bardzo wysoko, ale stwierdziłem, że ja nie chcę zginąć, ryzykować biegając z jakimiś osobami, więc pobiegłem na dropshipa, zgasły światła i tutaj siedziałem, wierząc z nadzieją, że za chwileczkę ktoś znajdzie jakieś ciało. Troszeczkę się niecierpliwiłem, że za chwileczkę skończy się to tak naprawdę na taski, bądź może jakiś fantom zrobi ostatniego taska i wygra, no ale do końca wierzyłem, że być może ktoś za chwileczkę coś odnajdzie i tutaj zmieni nam to postać rzeczy, ponieważ będziemy mieli okazję wykazać się jakoś na meetingu i powiedzieć, jak faktycznie było. Także mamy ciało różowego i przechodzimy do meetingu.
No dobra, ciało jest w elektryku. Ja i Turet widzieliśmy Morfa, Wenka, a niestety nam uciekł.
Ja jestem na dropshipie. Udajecie, we dwójkę się klejmujecie cały czas, chłopaki.
No to chyba to nie był Morf.
Ja jestem na dropshipie, nie chciałem zginąć w tej rundzie. Nie, chłopaki cały czas was trolują. Ta dwójka, oni się czyszczą, oni się czyszczą od tej trzeciej rundy, jak powiedziałem, że jeden był w tej.
Dosłownie.
Co ty mówisz?
No tak, no.
W ogóle nie
Turet z Patricksem uciekał. No kuźwa mać, jak wy mi nie zaufacie. Turet z Patricksem uciekali w dół na początku, a Wojtek w labie uciekał w prawo. No mówię wam.
Zła.
Wyrzućcie tego Tureta, no proszę was, mamy dwójkę impo. Teraz padnie double kill i jest koniec.
Pietruszka, ty na pewno ich guardianem nie jesteś jakimś?
Nie jestem guardianem, Turet na pewno nie jest i Wojtek też raczej nie jest, więc...
A skąd ty masz taką pewność, że na pewno ta dwójka nie jest akurat jakby nie
Przysięgam wam. Tureta.
Znaczy Polak, to nie jest bait, na pewno to nie jest bait. I nie wydaje mi się, że impostor zgłaszał ciało, no.
Ciało leży.
Proszę cię was, no.
Polak, proszę, zaufaj mi raz Pietruszka, zaufajcie, wyrzućcie
Ja tylko myślę.
Oni powiedzieli, że Venqu zabił.
tego tureta.
A w Venqu jakieś losowe oskarżenia rzuca.
Ja wam mówię od drugiej rundy dobrze.
Co ty mówisz?
Ludzie.
Nie no.
A zostały komuś jeszcze taski?
Została końcówka tasków, Tak by the way.
Venkowi pewnie zostały.
Nie, mi nie zostały, ja mam zrobione. Znaczy,
Nie wierzę ci.
Nie, bo
Nigdy nie
nie wierzę was, nie wierzę was, jesteście totalnymi trollami.
Wenka?
Naprawdę, Tureta.
No tak, na Wenka.
Co się stało?
Proszę, nie
To GG.
Venqu wasze wyrobił.
To było do przewidzenia.
Brawo.
Tego nikt się nie spodziewał, no nie no.
To kto był w końcu?
Aj kurde.
Szczurka i Steven.
Steven był.
A.
No po prostu gratulacje.
O
No czemu wydali się, jakby to nie jego, to.
No to Wojtek nie był jednak.
No ale i tak nie było nic innego do zrobienia.
Ja myślałem, że Wojtek serio był.
Tak, no.
Cały czas Venqu mówi, że to jest ktoś, oni mówią, że to jest kwas. I kwas mówi, że nie jest.
Mówił w pierwszej rundzie, ja miałem wizję większą, ale potem na podstawie tego sobie alibi zrobiłem, nie?
A ja nie
Gdybym ja mógł strzelać, to byś już
Bardzo dobrze zagrałeś.
Egze?
wyleciał.